Pozdrowienia z Tczewa, z parafii Świętego Franciszka z Asyżu, a właściwie z pikniku zorganizowanego właśnie w dniu odpustu. A hasłem naszego pikniku jest ekologia, ponieważ właśnie święty Franciszek jest patronem wszystkich ekologów, ekologii. Właśnie Pan Bóg stworzył piękny świat. Wspaniała woda, powietrze, zieleń. No niestety człowiek trochę ten świat zaczyna brudzić, niszczyć. I dlatego też przywołujemy świętego Franciszka, który jakoby przewidział tę troskę o środowisko. To on właśnie bratem nazywał słońce, tak bardzo obcował z przyrodą, z zielenią i dlatego też on nam patronuje, a jednocześnie uczy nas, byśmy może bardziej szanowali i kochali to, co Pan Bóg stworzył, byśmy unikali po prostu zabrudzeń, niszczenia tego, co Boże, co piękne, co wspaniałe.
Ekologia w mieście Tczew jest jednym z najważniejszych programów, priorytetów. Bez ekologii w XXI wieku my jako społeczeństwo XXI wieku nie poradzimy sobie. Musimy dbać o to środowisko, odzyskiwać surowce, tak żeby jak najmniej pozyskiwać paliw kopalnych, żeby nasz świat mógł pozostać dla przyszłych pokoleń, tak jak my dzisiaj go znamy.
Święty Franciszek, jak wielu ludzi, którzy żyli blisko Pana Boga, przypomina nam pewne prawdy, a zwłaszcza w życiu świętego Franciszka przypomina nam, że człowiek wtedy ma życie spełnione, jeśli żyje w harmonii. W harmonii z Panem Bogiem, w harmonii ze światem, który Pan Bóg stworzył. I kiedy stara się tę harmonię pielęgnować w swoim sercu i w swoim życiu.
Gdzie ta keja, przy niej ten wiatr? Gdzie ta boja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie. Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie. Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem.